Już za chwilę sierpniówka, więc pojawia się pytanie, gdzie na sierpniówkę? Oto cztery miejsca w Europie idealne na spędzenie tego wolnego czasu. Numer jeden. Saloniki, Grecja.
Witajcie, witajcie.
Cześć kochani.
Jesteśmy w, w Grecji.
W Salonikach.
Pozdrawiamy Salonik.
Salonik.
Numer dwa. Hiszpania.
Witajcie kochani, zaczynamy dzisiaj kolejny dzień. Tym razem opuściliśmy słoneczną Barcelonę i wyruszyliśmy.
Nasz hotel w Barcelonie. Do Montserrat.
Numer trzy. Portugalia.
Patrzcie, jakie piękne klify za mną. I klify tam też na, na oceanie, takie mniejsze klify.
The people stop and stare. They say that no one's there. Maybe we're better when we're on our own. 'Cause they don't know you like I know you. I know they don't. No, they don't. And they won't love you like I love you. I know they won't. No, they won't. I'll take you anywhere.
Numer cztery. Włochy.
I znajdujemy się gdzie?
Lekko, jesteśmy w drodze do Varenny.
I na koniec wycieczki w Varennie, dla ochłody, dla osłody, włoskie lody.
Lodziki.
Słuchajcie, jesteśmy na tych lodach i pani zrobiła nam zdjęcie. Chcę dać na Instagram, powiedziała, że tak dobrze wyglądamy. Powiedzieliśmy, że jesteśmy blogerzy modowo-podróżniczy, no i zostawiliśmy kontakt do siebie, <laughs> także tak. O, ta pani tam z tyłu jest widoczna, je sobie, także bon appetit.
Pyszne lodziki, przepyszne lodziki.